Cześć, tu Bartłomiej. W ostatnim filmiku pokazałem Wam, jak nierzetelne mogą być prace naukowców z renomowanych uczelni na przykładzie raportu o raku w podkrakowskiej Skawinie. Raport ten zawierał rażące błędy i fałszywe wnioski, a ogólnopolskie media rozpowszechniły ten fake news pod szyldem raportu Uniwersytetu Jagiellońskiego, co zupełnie nie przeszkadzało władzom tej uczelni, mimo iż raport ten nie był publikacją naukową U J, lecz płatnym raportem na zlecenie opracowanym przez dwóch naukowców U J. W tym filmiku pokażę Wam kolejną nierzetelną pracę, w której również podejrzewam celowe manipulacje, aby udowodnić korelację, czyli zależność pomiędzy smogiem a rakiem. Zaczynamy.
Tym razem zajmiemy się opracowaniem naukowym sprzed dziesięciu lat, zbiorową publikacją naukową, której autorami jest pięciu naukowców z ośrodków naukowych czterech miast: Lublina, Rzeszowa, Gliwic i Sosnowca. Praca polegała na zbadaniu zależności pomiędzy stężeniami zanieczyszczeń powietrza a zapadalnością na raka płuc. We wnioskach możemy przeczytać: jeden. Jednowymiarowa analiza zależności wykazała w grupie mężczyzn statystycznie istotną zależność pomiędzy zwiększoną zapadalnością na nowotwory płuc a stężeniami frakcji pyłu P M dziesięć w powietrzu atmosferycznym. I drugi punkt. Przeprowadzone analizy wstępne mogą świadczyć o znaczącym wpływie jakości powietrza atmosferycznego środowiska życia na zachorowalność na nowotwory płuc. Zastanówmy się, na jakiej podstawie sformułowano te wnioski. Przyjrzyjmy się bliżej, choć dla wielu z Was może być to niezrozumiałe. W uproszczeniu istotna zależność to taka, której wyliczony na podstawie dwóch serii liczb wskaźnik korelacji jest wyższy niż zero przecinek pięć. Taką zależność w tym badaniu osiągnięto dla stężeń P M dziesięć, pyłów zawieszonych i zapadalności na raka płuc u mężczyzn, o czym świadczy ta tabelka, a dokładnie liczba zero przecinek pięćset sześćdziesiąt dziewięć. Jak widzimy, dla innych substancji w powietrzu nie zaobserwowano istotnej korelacji, ponieważ nie osiągnięto wskaźnika korelacji powyżej zero przecinek pięć. Przyjrzyjmy się jednak dokładnie, na jakich danych została wyliczona ta korelacja P M dziesięć i zapadalności na raka płuc. Co prawda, co do stężeń P M dziesięć i innych substancji mamy tabelę z dokładnymi danymi, podanymi nawet po przecinku. Ale jeśli chodzi o zapadalność na nowotwory płuc, to mamy już tutaj coś dziwnego. Dlaczego w tabeli tej nie podano dokładnych wskaźników zapadalności na raka płuc, czyli na przykład trzydzieści osób na sto tysięcy, czy pięćdziesiąt osób na sto tysięcy dla danego miasta lub powiatu? Dlaczego dokonano tylko klasyfikacji na niska, średnia i wysoka, przypisując im liczby zero, jeden, dwa według własnego uznania? Ktoś, kto nie jest obyty z analizą danych, mógłby pomyśleć, że przecież nic w tym złego. Być może i nie byłoby w tym nic złego, gdyby takiej klasyfikacji dokonano według międzynarodowych standardów czy wytycznych. Ale tu nikt o tym nie pisze.
Czym kierowano się ustalając progi graniczne dla zapadalności niskiej, średniej i wysokiej? Czy byłby to aż taki problem, żeby w tej tabelce wpisać surowe wartości wskaźnika zapadalności na raka, czyli rzeczywiste liczby? Dlaczego tego nie zrobiono? I co najważniejsze, na jakiej podstawie wybrano liczby, według których dokonano klasyfikacji na niska, średnia, wysoka, przypisując liczby o wartościach zero, jeden, dwa? I tu dochodzimy do sedna sprawy. Liczby, według których dokonano tu klasyfikacji, mogły zostać tak dopasowane, aby uzyskać odpowiednią korelację, czyli zależność pomiędzy stężeniami P M dziesięć a zapadalnością na raka, która mogła autorom nie wyjść dostatecznie wysoka przy posługiwaniu się surowymi, rzeczywistymi danymi. A po odpowiedniej klasyfikacji udało się wykazać istotną zależność. Pokażę Wam to na prostym przykładzie. Spójrzcie, mamy dwie kolumny danych. Pierwsza to stężenia P M dziesięć, a druga zapadalność na raka płuc na sto tysięcy mieszkańców. Te liczby, które to mam, wpisałem dla przykładu, losowo. W arkuszu kalkulacyjnym Excel możemy bardzo łatwo zbadać zależność, czyli wyliczyć wskaźnik korelacji. Wpisując formułę i zaznaczając dane, uzyskujemy wynik. Dla naszych przykładowych danych jest to zero przecinek zero jeden, co oznacza w zasadzie zupełny brak korelacji. Możemy jednak te surowe liczby dotyczące zapadalności na raka sklasyfikować. Dla uproszczenia dajmy tylko jeden i dwa, czyli średnia albo wysoka. Za liczbę graniczną przyjmijmy tutaj na początek dwadzieścia, czyli jeśli zachorowalność na raka jest niższa niż dwadzieścia, przypisujemy liczbę jeden, co oznacza średnią, a jeśli zapadalność na raka jest wyższa niż dwadzieścia osób na sto tysięcy, przypisujemy liczbę dwa, czyli wysoką. Jak widzimy, obliczony według tej samej formuły wskaźnik korelacji również jest koło zera. Spróbujmy się jednak pobawić, zmieniając liczbę graniczną. Dajmy piętnaście. Zmieniając tę liczbę, zmieniają nam się dane, które podlegają nowej klasyfikacji. Zatem niektóre jedynki zmieniły się na dwójki, co sprawiło, że nasz współczynnik korelacji nie jest już zero, lecz zero przecinek trzy, więc dość blisko zero przecinek pięć, dzięki któremu moglibyśmy stwierdzić zależność. Spróbujmy zatem jeszcze raz zmienić liczbę graniczną na dziesięć. Arkusz automatycznie aktualizuje nasze dane, przypisując jedynki i dwójki według nowej klasyfikacji oraz oblicza nam nowy wskaźnik korelacji. Tym razem jest już zero przecinek sześćdziesiąt pięć, czyli więcej niż zero przecinek pięć, które wystarczy do stwierdzenia zależności. Spójrzmy jeszcze raz. Badając zależność surowych, rzeczywistych danych, otrzymaliśmy wskaźnik korelacji blisko, bliski zeru, a więc brak korelacji. Dzięki klasyfikacji i manipulacji wartością graniczną udało nam się uzyskać wskaźnik korelacji na poziomie zero przecinek sześćdziesiąt pięć, a więc wykazać zależność.
Czy autorzy niniejszej publikacji naukowej dokonali właśnie takiego triku, by udowodnić, że pył P M dziesięć ma wpływ na raka płuc? Nie mając surowych danych, nie jestem w stanie tego sprawdzić, a autorzy z niezrozumiałych przyczyn nie podali tych danych w publikacji, co rodzi podejrzenia, że celowo dokonali manipulacji, aby wykazać zależność, której nie było na surowych danych. Przypomnę tu raz jeszcze mapkę zachorowalności na raka płuc w Polsce, która pokazuje, iż zachorowalność na raka płuc jest niemal dwa razy wyższa na Pomorzu niż w Małopolsce. Trudno zatem dopatrzeć się tutaj zależności, ponieważ jak wiemy, największy smog jest na południu, w Małopolsce. I zapewne dlatego naukowcy muszą stosować się do manipulacji, aby na siłę udowodnić dogmat, że smog powoduje raka.
Mam nadzieję, że choć części z Was udało się zrozumieć te trudne wywody statystyczno-naukowe, nie są one łatwe do uchwycenia dla zwykłego obywatela i najwyraźniej niektórzy pracownicy naukowi to wiedzą i wykorzystują. Jeśli chcielibyście zwiększyć świadomość naszego społeczeństwa w kwestii wpływu smogu na zdrowie, to proszę udostępnij ten filmik, ponieważ masowe media i alarmy smogowe zamiast rzetelnie edukować, wolą grać na emocjach i wykorzystywać naiwność obywateli. Dzięki za uwagę, cześć!